Dzisiaj kolejny odcinek z cyklu przybliżenia charyzmatów i tego, jak z tymi charyzmatami żyć na co dzień. To chyba już 3 tygodnie, kiedy Tomek mówił o sposobach przekazywania słowa, o tym, w jaki sposób między innymi Pan Bóg może przekazywać swoje słowo. Ponieważ było o tym, jak Pan Bóg może przekazywać, to warto byłoby także dowiedzieć się, jak rozeznawać takie proroctwa. Dzisiaj będzie o rozeznawaniu proroctw. I na początek taki fragment cytowanego już dzisiaj listu świętego Jana. Umiłowani, nie dowierzajcie każdemu duchowi, ale badajcie duchy, czy są z Boga, gdyż wielu fałszywych proroków pojawiło się na świecie. Mocne słowa. Wielu fałszywych proroków. No to czemu święty Jan tak mówi? Rozeznawanie proroctwa jest bardzo ważne, dlatego że nie każde proroctwo pochodzi od Boga. Są 3 źródła natchnień. Jest Duch Święty, Duch ludzki i kusiciel, czyli duch zły. Nie każde proroctwo jest czyste. Czyste, czyli nie każde proroctwo w 100% pochodzi od Boga. Może być tak, że nawet jeżeli pochodzi od Boga, jeżeli wiemy, że tak, wspólnota rozeznała, że tak, to jest proroctwo od Boga, może się zdarzyć, że może zawierać domieszkę ludzką osoby, która przekazuje. Bywa bardzo często tak, że początek jest od Boga, a im bliżej końca, tym bardziej tym więcej jest domieszek ludzkich. A czasami, bo też tak się zdarza, możemy zauważyć tam wężowy ogon kusiciela. Dlatego ważne jest to, abyśmy rozeznawali proroctwa. I przy rozeznawaniu proroctwa jest jedna bardzo ważna rzecz. Ten, kto prorokuje, ten, kto przekazuje słowo, ma najmniej do powiedzenia na temat tego, jakie jest źródło tego proroctwa. Nie ja jako prorok rozeznaję. Nie ja jako prorok mówię, to jest na pewno od Pana Boga. Jestem ostatnią osobą, która ma cokolwiek na ten temat do powiedzenia. Zadaniem proroka jest słowo otrzymać i ogłaszać. A zadaniem wspólnoty jest to słowo rozeznawać.
Słowo musi być poświadczone przez wspólnotę. Musi. Jeżeli prorok będzie przekazywał swoje proroctwa, wspólnota będzie mówiła, przepraszamy, ale nie, a prorok będzie mówił, to wy się nie znacie, bo ja wiem lepiej, bo ja mam bezpośredni kontakt z Panem Bogiem, On dzwoni do mnie po prostu najlepsza komórka na świecie. Mówię z mojego doświadczenia, że naprawdę bywają takie sytuacje, że można spotkać takie osoby, że powiedzą, że lepszy kontakt niż papież i w ogóle wszyscy święci. To najlepiej trzymać się jak najdalej od takiego proroka. Należy się bardzo strzec proroka, który nie przyjmuje osądu innych w odniesieniu do słowa, które wypowiada. A to, co sprzyja rozwojowi proroctwa, co sprzyja rozwojowi daru proroctwa we wspólnocie, to jest to, o czym dzisiaj nam bardzo dobitnie przypominał Bóg przez swoje słowo. To, co jest wręcz podstawą, to jest wzajemna miłość. Jeżeli nie ma miłości we wspólnocie, jeżeli nie ma wśród nas miłości braterskiej, to, co nas napędza, nie jest miłością, to nie będzie nie tylko daru proroctwa, ale nie będzie żadnego charyzmatu. To my będziemy mogli sobie udawać, że tak, prorokujemy, wszystko jest pięknie, jest cudownie, po prostu wielkie rzeczy się dzieją, ale to będzie lipa. Osoby, które są odpowiedzialne za rozeznawanie świateł, za rozeznawanie proroctw, za rozeznawanie tego, jak Bóg do nas mówi, przynajmniej powinny się starać. Z miłością przekazać informację zwrotną. Z miłością, czyli to nie ma być tak, że podchodzę do osoby, która przekazywała i mówię, no, jak chłop z krową na miedzy, że słuchaj, nie, nie, ty w ogóle długo, długo nie i w ogóle tam w kącie i cisza. Nie, bo w tym momencie nikt nie będzie chciał przekazywać słowa. Nikt nie będzie chciał przekazywać słowa, bo każdy powie, no po co mam się wyrywać, jeżeli ja coś powiem, a wyjdzie po prostu taki Marcin i jak walnie, no to po prostu niech się Tyson schowa, tak? No. Nie. Korekta ma być zachętą, a nie potępieniem. I mówię tak do każdej z was i do każdego z was, bo kiedyś Pan Bóg może was postawić w takiej sytuacji, że od ciebie będzie zależało rozeznawanie słowa. Od ciebie będzie zależało to, czy poprowadzenie rozeznawania słowa. I też musisz wiedzieć, jak to robić. Jako animator, jako lider diakonii, jako lider wspólnoty, a może jeszcze wyżej. Różnie bywa. Pan Bóg prowadzi, a my mamy słuchać Jego jego prowadzenia. Z kolei te osoby, które służą darem proroctwa, także powinni służyć z miłością. Miłością, która nie szuka swego, która tak, abyśmy prorokując nie szukali siebie, nie szukali swojej chwały, uznania, pozycji. Żeby nie było w nas tym takim światełkiem, które powinno się u nas już jako ostrzegawcze pojawić, kiedy no kurczę, nie przyjdę na spotkanie, no to kto będzie słowo przekazywał? No lipa, no muszę przyjść. Choćbym padał, to muszę przyjść, no bo Panie Boże, jak nie ja, to kto? No to znaczy, że już jest grubo. Jeżeli masz takie, pojawi ci się coś takiego, to z drugiej strony, to z jednej strony trzeba podziękować Panu Bogu, że dał taką myśl, bo to znaczy, że Bóg mówi halo, <laughs> zatrzymaj się, a z drugiej strony warto się zastanowić, czy moja służba darem proroctwa, czy jakimkolwiek innym darem, czy nie stała się moim bożkiem. Czy to nie jest mój Bożek, coś, co jest ważniejsze niż Pan Bóg, bo w tym momencie jestem, oni widzą, tak, jest cisza, no tak, teraz wszyscy czekają, aż on powie, albo ona powie, po prostu tak, super, to ja muszę powiedzieć. Wszystko mówię z doświadczenia, naprawdę. Mojego, tak, przyznaję się bez bicia, przyznaję się bez bicia. To jest prawda, to jest życie. To jest moje życie, to jest dzielenie się moich braci i sióstr z innych wspólnot, ze wspólnot, w których byłem w Warszawie, ale także z spotkań w Częstochowie, kiedy mogliśmy sobie swobodnie porozmawiać. To jest prawda. To tylko spotka każdego z nas, więc nie ma się co śmiać. A teraz kryteria rozeznawania proroctw. Pierwsze kryterium to jest to, które dotyczy mówcy. Jak mówi Łukasz w 6 rozdziale, nie jest dobrym drzewem to, które wydaje zły owoc, ani złym drzewem to, które wydaje dobry owoc. Po owocu bowiem poznaje się każde drzewo. Nie zrywa się fig z ciernia, ani z krzaka jeżyny, nie zbiera się winogron. I w książce Pierwsi Świadkowie, niestety nie jest ta książka już dostępna, jak większość dobrych pozycji, nie widziałem nawet na Allegro ani w innych antykwariatach i tym podobnych. Książka Pierwsi Świadkowie, ona zawiera zbiór najstarszych pism chrześcijańskich. Jest taki zbiór, który nazywa się Didache. To jest Didache, czyli nauka 12 apostołów. Tam jest taki fragment.
Nie każdy, kto mówi pod natchnieniem ducha, jest prorokiem. Jest nim tylko wtedy, gdy żyje na sposób Pana. Tak więc po sposobie życia można poznać proroka prawdziwego i fałszywego. Każdy prorok, który pod natchnieniem ducha każe zastawić stół, nie będzie jadł z niego. Inaczej jest to prorok fałszywy. Każdy prorok, który naucza prawdy, jeśli nie postępuje tak, jak naucza, jest to prorok fałszywy. Jaki z tego wniosek? Należy dobrze znać mówiącego. Dlatego rozeznawanie należy do wspólnoty. Trzeba zachowywać ostrożność do osób, które, nie obrażając nikogo, zwłaszcza osoby, które są pierwszy raz na spotkaniu, ale takie jest doświadczenie Kościoła i takie jest doświadczenie także wspólnoty Odnowy Duchu Świętym, że trzeba zachowywać dużą ostrożność wobec proroctw wypowiadanych na spotkaniu przez tak zwanych przygodnych gości. Przez osoby, które pojawiły się, potem ich nie ma, a padło słowo. Bo to słowo może zburzyć, może zniszczyć wspólnotę. Znam takie przypadki, kiedy słowo, które padło, było tak mocne, wspólnota je przyjęła i później bardzo długo, bardzo długo trwało, zanim wyszli z tego dołka. Dlatego bardzo trzeba zwracać uwagę na to, kto mówi, czy ta osoba, czy te słowo, które ta osoba przekazuje, jaki owoc dawało, czy ta osoba, jak ona żyje, jak wygląda jej życie, czy jej życie wygląda tak jak słowo, które przekazuje, czy jest zrównoważona. I nie chodzi mi tutaj tylko i wyłącznie o zdrowie psychiczne. Czy w jej życiu jest nieporządek, czy jest porządek? Czy to, co robi, wskazuje na to, że chce zwrócić na siebie uwagę? Tym czynnikiem podstawowym, czynnikiem pozytywnym przy rozeznawaniu, jeżeli chodzi o nauczającego, osobę, która przekazuje słowo, to jest to, czy to jest doświadczenie grupy, czyli doświadczenie wspólnoty, nasze doświadczenie, nas wszystkich, twoje, moje, że poprzednie wypowiedzi tej osoby miały dobry wpływ na grupę, na nas. Czyli były jakim Bóg przez to słowo, które przekazywał, wpłynął na nasze życie, na moje życie, na moje życie konkretnie, ale nas wszystkich razem. Czy jest to człowiek, zawsze uwielbiam, ja sobie specjalnie zapisałem, bo uwielbiam takie smaczki. Czy jest to człowiek rozmodlony i czynnie odpowiada na Słowo Boże? Czy żyje swoją nauką? Jeżeli mówisz, kochaj swojego brata, a jak widzisz swojego brata, wyciągasz nóż i najchętniej wbijasz mu w plecy, no to coś jest nie tak.
Dar proroctwa, tak jak każdy dar, nie jest nagrodą za świętość. No niestety. Świętymi, nawet jeżeli nie jesteś święty, święta, to i tak możesz dostać dar proroctwa. Powiem szczerze z mojego doświadczenia, że nie tutaj, ale zdarzyło mi się przekazać, kiedy byłem w stanie grzechu ciężkiego, generalnie Pan Bóg nie był mi tak do końca po drodze, byłem we wspólnocie, ale nie było za specjalnie. Wspólnota mnie denerwowała, w ogóle wszyscy mnie denerwowali z Panem Bogiem na czele. Pan Bóg się mną posłużył w ten sposób, że posłużył się mną tak, że po prostu przekazał słowo, które mocno dotknęło naszą wspólnotę. Mocno dotknęło w ten sposób, że zrozumieliśmy, że musimy dokonać kolejnego kroku. Musimy przekroczyć pewną barierę, którą sami sobie postawiliśmy i której nie widzieliśmy. I nie ma w tym żadnej mojej zasługi. Dlatego jeżeli uważasz, że nie zasługujesz na dar proroctwa, tak, masz rację. Nikt nie zasługuje. Ale Bóg chce tobą się posługiwać. Tak jak powiedział święty Paweł w liście do Koryntian. Super, że, nie cytuję, super, że mówicie językami, ale jeszcze bardziej bym chciał, żebyście prorokowali. Bo proroctwo to jest słowo Boga do nas, które buduje nas. Im bardziej człowiek będzie dojrzały, im bardziej będziemy konsekwentni w dążeniu do Boga, tym bardziej będziemy mogli zaufać temu, że będziemy posługiwać darami ducha czysto i z mocą. I teraz kryteria dotyczące przekazywanego słowa. Proroctwo przede wszystkim powinno być poznawane po zawartej w nim treści, a nie po czymś, co można byłoby nazwać stylem profetycznym, czyli to mówi Pan, słuchajcie ludu i tym podobne. To są tylko ozdobniki. Proroctwo może być powiedziane w ten sposób. Pan Bóg mówi, że przychodzi do konkretnej osoby, że przychodzi do ciebie, albo mówi, nawróćcie się. Może być to jedno słowo. Nie musi być to zaraz styl profetyczny mówiony na tak zwaną nutę kościelną, czyli z takim pięknym zaśpiewem i tak dalej. Nie. Od tego nie będzie ważniejsze proroctwo, czy mniej ważne. Jak mówi święty Paweł, ale gdybyśmy nawet my lub anioł z nieba głosił wam Ewangelię różną od tej, którą wam głosiliśmy, niech będzie przeklęty. Już to przedtem powiedzieliśmy, a teraz jeszcze mówię. Gdyby wam kto głosił Ewangelię różną od tej, którą od nas otrzymaliście, niech będzie przeklęty.
Czyli jakie są kryteria przekazywanego słowa? Pierwsze i podstawowe to jest niezgodność z Pismem Świętym i z nauką Kościoła. Bóg sam sobie nie zaprzecza. Więc jeżeli ktoś będzie przekazywał przy tobie nowe objawienie typu, że przyszła do niego Trójca Święta Maria, Józef i Dzieciątko Jezus, autentyk, naprawdę, to już pomijając wszystkie inne rzeczy, no na pewno nie ma co w to wierzyć, więc niezgodność z Pismem Świętym i z nauką, nauczaniem Kościoła to jest podstawowa jakby kryterium prawdziwości czy nieprawdziwości słowa. Treść będzie sprzeczna z zasadami miłości, jedności i pokoju. Bóg nie przychodzi, by wprowadzać zamęt, by niszczyć jedność, by niszczyć pokój. Jest Bogiem pokoju, Bogiem miłości. I podstawowym jeszcze też jest to, że ujemne oddziaływanie na wspólnotę. Czyli wywołanie zamętu, rozłamu, negatywne osądzanie innych. Trzeba pamiętać o tym oczywiście, że Słowo Boże może być takie, że wspólnota odrzuci to słowo nie dlatego, że jest nieprawdziwe, tylko że nie będziemy chcieli go przyjąć. To też czasami tak bywa, że Bóg mówi do nas, a my mówimy, Panie Boże, my wiemy lepiej. Ale Bóg będzie się wtedy dopominał i będzie powtarzał. Więc na tym polega też to, że nie rozeznaje prorok, tylko rozeznaje wspólnota. Nawet jeżeli zostanie to słowo odrzucone raz, drugi, to za trzecim czy czwartym razem Pan Bóg w końcu się dobije do naszych serc i powie, i my wtedy wpadniemy, Panie Boże, Ty do nas tyle czasu mówiłeś, a my byliśmy ślepi. Słowo od Pana ma moc i skuteczność, których nie ma słowo ludzkie. Krótko mówiąc, jeżeli słowo, które przekazuje prorok, jest słowem z mocą i jest skuteczne, na pewno nie jest słowem ludzkim, na pewno nie jest słowem od złego ducha. Inne słowo nie ma mocy, nie ma takiej mocy. I słowo Pana nie tylko mówi. Słowo Pana sprawia. Jeżeli jest to słowo pociechy, przynosi pocieszenie. Jeżeli jest to słowo nagany, przekonuje i pobudza do pokuty. Wywołuje we wspólnocie, wywołuje w moim sercu, ale także we wspólnocie odzew. I przyczyna się do mojego wzrostu, jeżeli to jest słowo, które Pan Bóg na mojej modlitwie osobistej skierował do mnie, bo nie tylko Pan Bóg mówi na spotkaniach wspólnoty, ale także przyczyna się do wzrostu całej wspólnoty. <clears throat> Teraz jeszcze, jak rozpoznać ducha proroctwa? Jak mówi święty Jan w Ewangelii, kto jednak wchodzi przez... Święty Jan cytuje Jezusa. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele, a owce postępują za nim. Ponieważ głos jego znają, natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych. Jak mówi Bruce Jochum w swojej książce Dar Proroctwa, możemy poznać głos Pana. Każdy z nas otrzymał tego samego Ducha Świętego, który mówi przez dar proroctwa. Kiedy jest mówione prawdziwe proroctwo, nasze dusze odpowiedzą. Poznamy, że usłyszeliśmy Pana. Kiedy usłyszymy kogoś innego niż Pan, rozpoznamy, że jest to głos obcego. Istnieje proste zjawisko – rezonans. Przedmioty mają charakterystyczne częstotliwości, na których drgają. Kiedy słyszymy głos Pana, zachodzi w nas wtedy rezonans. Tak więc pierwszym sprawdzianem, czy coś pochodzi od Ducha Świętego, czy nie, jest po prostu odpowiedź naszego serca i ducha. Jeśli czujemy w sercu pokój i pewność, że słuchamy tego samego Ducha, który daje nam życie w Panu, możemy mieć już jakąś ufność, że jest to proroctwo od Pana. Jeśli duchowa natura proroctwa nas niepokoi lub odpycha, nie powinniśmy mieć do tego zaufania. A drugim sposobem badania ducha proroctwa jest ocenianie wrażenia duchowego wywieranego przez nie. Proroctwo, które wywołuje przestrach, uraża, potępia albo krytykuje, rzadko pochodzi od Ducha Świętego. Bóg mówi do nas jak kochający ojciec. Zawsze z miłością, nawet kiedy nas napomina. <clears throat> I teraz kolejnym kryterium słowa proroczego, słowa, które przekazuje prorok, jest to, czy się spełnia. Jak mówi Księga Powtórzonego Prawa, jeśli pomyślisz w swym sercu, a w jaki sposób poznam słowo, którego Pan nie mówił? Gdy prorok przepowie coś w imieniu Pana, a słowo jego będzie bez skutku i nie spełni się, znaczy to, że tego Pan do niego nie mówił, lecz w swej pysze powiedział to sam prorok. Nie będzie się go obawiał. Jeśli proroctwo przepowiada nadejście jakiegoś zdarzenia i zdarzenie to nie zaszło, to znaczy, że to słowo nie było od Pana. Bo jak Pan Bóg powiedział, jego słowo nigdy nie wróci, póki się nie wypełni. I w stosowaniu tej zasady są tylko dwa ograniczenia.
Fałszywi prorocy mogą przygłosić przepowiednie, które się sprawdzają. Zdarza się tak, że jest fałszywy prorok i on będzie przepowiadał coś, co się sprawdzi. I co wtedy? Jak mówi Pismo Święte, jeśli powstanie u ciebie prorok lub wyjaśniacz snów i zapowie znak lub cud i spełni się znak lub albo cud, jak ci zapowiedział, a potem ci powie: chodźmy do bogów obcych, których nie znałeś, i służmy im. Nie usłuchasz słów tego proroka albo wyjaśniacza snów, gdyż Pan, Bóg twój, doświadcza cię, chcąc poznać, czy miłujesz Pana Boga swego z całego swego serca i z całej swojej duszy. Może być prorok, który przepowie coś, co się spełni. I wtedy, no tak, no on przepowiedział, spełniło się. Tylko pytanie, gdzie on chce nas poprowadzić. Jeżeli prowadzi nas do Boga, to jest to prawdziwy prorok. Ale jeżeli chce nas odciągnąć od Boga, to lepiej się trzymać go od Niego z daleka. Nawet odejść, zostawić. To ty sobie przepowiadaj, niech ci się sprawdza. Ja wolę iść z moim Bogiem. A czasami jest też tak, ten drugi punkt, w którym ten wyjątek to jest tak, że czasami wydarzenia, które są zapowiedziane przez proroctwo, mają charakter warunkowy. Co to znaczy? Że to jest tak, że pewne zło może być odsunięte przez pokutę i nawrócenie. Najbardziej jaskrawym przykładem tego jest Niniwa. Jonasz chodził po tym mieście i mówił: jeszcze 30 dni i Niniwa będzie zniszczona. Jeszcze 15 dni i Niniwy nie będzie, po prostu kamień na kamieniu. Jeszcze 2 dni i już po prostu, wiecie, koniec. Ale wtedy król i mieszkańcy Niniwy, wszystkie żywe stworzenia, czyli nawet zwierzęta, bo tak jest napisane w piśmie, że nawet wszyscy pokutowali. I Bóg odwrócił wyrok. Niniwa nie została zniszczona. Zresztą Jonasz się o to obraził na Pana Boga, ale to już to jest <clears throat> zupełnie inna historia. No i jeszcze jeden punkt, który można byłoby powiedzieć przy proroctwie. Czy przynosi owoc? Słowo pochodzące od Boga daje dobry owoc. Niesie życie, światło, pokój, nadzieję, miłość i inne owoce Ducha Świętego. Przyczynia się do żywienia modlitwy, do żarliwego uwielbienia. Pogłębia w nas odczucie Bożej obecności i przyczynia się do budowania wspólnoty. A słowo, które pochodzi od kusiciela, od złego ducha, daje zły owoc. Powoduje spory, gniew, zazdrość, smutek, lęk. Prowadzi do zaniedbania obowiązków stanu, niszczy jedność.
A słowo pochodzące z ducha ludzkiego nie przynosi w ogóle żadnych istotnych owoców. Jedyne, co przynosi, to jest to, że jeżeli jest nadmiar proroctw, które pochodzą od ducha ludzkiego, to nasze spotkanie modlitewne może być bardzo, bardzo ociężałe. I jeszcze jest jedna ważna rzecz. Poprawność teologiczna nie jest warunkiem wystarczającym do uznania, że dane proroctwo pochodzi od Boga. Bo może być słowo, które jest teologicznie czyściutkie. Jest poprawna treść, wszystko. Ale wprowadza chaos, rozbija tok spotkania, odciąga od tego, co jest wolą Bożą. Amen.